Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z The Elder Scrolls, Scrolls Skyrim. Tak, zdecydowanie. Jak widzicie, nie jesteśmy w Czarnogładzie, tylko jesteśmy tutaj przy wejściu do Białej Grani. To z konkretnego powodu, który zapewne nosi broda zna. A mianowicie, no cóż, Czarnogłaz, Draugry. Było ciężko, a wiem, że na końcu dungeona zdecydowanie i tak pojawi się... Cicho.
Ktoś ci ukradł słodką bułkę.
Okej. Na końcu dungeona pojawi się na pewno coś, co można by nazwać bossem, którego zdecydowanie przy moim aktualnym stanie nie będę w stanie pokonać. A to byłoby złe, bo bym się z tym męczył, a myślę, że warto jednak będzie podekspić, podekspić, sprawić, że jednak wszelkie rzeczy, które będę chciał zabijać, nie będą stwarzać mi problemu z tym. Zatem, a jako że chcę być magiem, to zabierzemy się do Zimowej Twierdzy. Już sobie zaznaczyłem cel. A więc będziemy musieli podróżować na taki północny wschód. Tak, tutaj chyba wschód będzie. To brzmi ciekawą podróżą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że po drodze jakichś bandytów, jakieś zwierzaki pogonię. Na przykład tego jelenia. Się na mnie gapisz, nie? Ty się na mnie gapisz i nie staniesz. Dobra, pogonimy cię. Tam jest obozowisko istot, których raczej nie chciałbym denerwować. Dobra, chyba tamtędy jednak już nie przejdę. Nie dogonię jelenia. Biedny jeleń nie, za, nie stanie się moją pożywką. Przy okazji mam mnóstwo rzeczy. Tak, zdecydowanie mam trochę rzeczy. Chyba powinienem jednak... Myślałem, że sprzedałem część rzeczy, nie? Tak byłem niemal pewny, a wychodzi na to, że jednak nie zrobiłem tego. Hmm. Albo i to zrobiłem. No dobra. Mamy zajęcie, zajmijmy się tym zajęciem. O, tam jest kolejny jeleń. Co mnie widzi? Coś mnie zobaczyło, a nie wiem co. Coś mnie widzi i ja nie widzę tego, co widzi mnie. Niech i tak będzie. Jeleń. Jeleń zabity. Zniszczenie, punkt więcej? Oczywiście, że nie. <laughs> Ale wiadomo, tutaj... O, a tam, tam coś jest. Zaraz tam zajdziemy. Jeleń miał złoto. Ciekawe. Okej, niech tak będzie. Co się tutaj znajduje? Co? Wykryto, ale nawet nie wiem przez co. Coś mnie wykrywa, kiedy tylko się poruszam.
Chodzi o tego jelenia? Chyba nie. Chodzi o tego bandytę. To jest bandyta na pewno. Na sto procent. A dobra. Wbijemy się w nich. Ciekawe, co tutaj będzie. Tutaj bandyta.
To ci niespodzianka.
Bandyta zabity. Zobaczmy, co on miał. Złoto. Złoto, żelazne buty. A w sumie żelazne buty sobie wezmę. Albo nie. Dobra, mamy jakieś inne buty. Powinny być wystarczająco.
Tego chcesz?
Tak, chcę, ale przywalić tobie z błyskawicy.
Wystarczy.
Dokładnie w ten sposób. No i na razie. Zabiłem ją. Dobra, co tutaj mamy? Czarna zbroja. Strzały sobie wezmę. Strzały zawsze na propsie. Jest tu jeszcze jakiś bandyta? Chyba nie. Ale mieszek. Opróżnijmy może te beczki. Hmm, te worki. Ten drugi worek. A ten już jest pusty. Co my tutaj mamy? Chleb. Garnek. Garnka można używać, co jest ciekawe. Oczywiście beczki. Beczki przeszukamy, zabierzemy wszystko. Otwórzmy sobie ten kufer. Hmm, właśnie złamałem mój pierwszy wytrych. Jak miło. O, okej. Drugi wytrych. Dobra, za trzecim wytrychem.
Tutaj!
Uuu.
Zdychaj do di...
Ej, tam jest smak. Dobra, zwiewamy.
Wyrwę ci serce!
Już? Mogę z tobą skończyć?
Dobra, zwiewamy. I zaraz ja nie ucieknę, ale tam... Dobra, tam może będą żołnierze.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Cieszy mnie to, że mnie zabije. Ale nie chcę być zabitym. Więc biegnę. Się pytam, czy są tu jacyś żołnierze? Są tu jacyś żołnierze.
Powinno być
Są tu też bandyci.
blisko!
Walczyłem z lepszymi. Ośmielasz się hańbić Legion?
Stukłem strażnika. Dobra, najpierw zabijmy tego bandytę. Przeszukajmy go.
Tylko tyle potrafisz?
To są strażnicy. Ja nie chcę ze strażnikami się bawić. Strażnicy zostawić mnie. Oni dalej mnie gonią. Czemu mnie strażnik goni?
Niech cię szlak!
Czego mnie strażnik boi? Strażnik, weź idź. Ode mnie. Dobra. To chyba coś poszło nie tak. Ale zaraz, czy to wychodzi na to, że jak tam zabije się, to pokona się tych bandytów, którzy tam są, to nagle cała horda bandytów na mnie przyjdzie? Co to ma być? Idę tam jeszcze raz. Trzeba to sprawdzić. <laughs> Przy okazji zdecydowanie wbiłem poziom. Nie wbiłem poziomu, cofnęło mnie do poziomu niżej. Dobra, zabijemy tych bandytów jeszcze raz. Z tym, że najpierw pójdziemy tam do strażników, zabić bandytów. Od razu, po zabiciu tych bandytów w tym miejscu. Potem pomyślimy, co dalej.
A to ci niespodzianka.
Bo już wiemy, że zaatakują.
A, a.
O. Umarło jej się. Ło! A temu się nie umarło. No dobra, teraz lecimy tam w stronę strażników. Tam faktycznie są strażnicy. Kto by się spodziewał? Ja na pewno nie. Ale tam już będą czekać na mnie bandyci, których sobie pokonam. Zanim tamci stamtąd przyjdą, to się pokona tych tutaj. O, i to jest plan. To jest plan, zdecydowanie. Zobaczmy, czy ci bandyci w tym miejscu już się pojawili. To jest pytanie.
Jest tam kto?
Co to było?
Mam cię.
Powinno być nieźle.
Skrócę cię o głowę!
Najlepsze jest to, że ci bandyci się tu pojawili. I tamci bandyci też zaraz przyjdą.
Nie mogę się doczekać, aż zajrzę do twojej Twojego trupa będzie łatwiej okraść! No dalej!
Okej. Bandyci zostali zdjęci. Wytrych, stalowa strzała, złoto. Srebrny pierścionek, jak miło. Kolejny bandyta, granat. Torków moki raczej nie chcę, ale chciałbym sobie tutaj zapisać grę tak na wszelki wypadek.
Idź rzucać swoje zaklęcia gdzie indziej.
Wow, nie podoba mi się, że jestem magiem. A co mnie to? Teraz lecimy z tamtych bandytów ściągnąć tutaj. Strażnicy sobie z nimi sobie poradzą raczej. Chyba że strażnicy nie zechcą ich zaatakować. Wtedy będzie problem. Bo tamto bandyci zainicjowali walkę, prawda? Halo bandyci, czy wy tu jesteście? Najlepsze jest to, że powinni się pojawić. Chyba że nie pojawią się, póki nie zacznę okradać ich kryjówki. To wtedy będzie to ciekawe. No dobra, no to zacznę okradać ich kryjówkę. Najpierw przeszukam tych bandytów. Wytrych, złoto. Naszyjnik. Trochę złota zgarnę. Tu jest kapusta, a tu jest drugi bandyta. Złoto i tylko złoto. Powinni nadejść stamtąd. Czemu nie nadchodzą? Hmm, no dobra. Zabawy z bandytami, dosłownie. Ale chleb i tak im zabiorę. Zabiorę chleb i zabiorę ten kufer. On był gdzieś w tym miejscu, nie? Aha, dobra. Znowu złamię ze trzy wytrychy. Trafiłem. Prawie. Okej. Zwinięty kufer. Idą? Idą! Zwiewamy! Idą bandyci. Kurczę, faktycznie ta skrzynka triggeruje bandytów. Nie wiem czemu, ale zdecydowanie tak jest. No dobra, ja sobie wejdę na mury gdzieś. Tam są strażnicy, mam nadzieję, że się nimi
Jeśli będę musiała.
zajmą.
Nie ujdziesz ze Skyrim z życiem!
Dobra, jeden bandy- jednego bandytę zabiłem. Czy są tutaj strażnicy?
Nie!
Dość! Koniec!
<laughs>
Tego właśnie chcesz? Co?
Mm, napuściłem bandytów na strażników. Nice, jestem zajebi.
Poddaj się, póki jeszcze możesz.
Oni sobie już poradzą chyba z nimi. Tu jest bandyta, tu jest strażnik.
Wszystko? Tylko na tyle cię stać?
Już zabici? Świetnie. Mogę sobie go przeszukać. Serii, jak poradzić sobie z bandytami? Kurczę, to był dobry plan. Teraz mogę iść z powrotem okraść w pełni ich kryjówkę. <laughs> Eee. Poziom mistrzowski. Poziom trudności. Sprawia, że samemu to będzie naprawdę masakra cokolwiek dokonać. W tym momencie jestem tego całkowicie pewny. Właśnie, głównie zajmuję się nie blokowaniem, ale lekkim pancerzem. Mam lekki pancerz na sobie. To może zwiększę sobie współczynnik pancerza dla lekkich pancerzów. I czy mój pancerz wzrósł? To na pewno nie do tego. Ale zdecydowanie chyba niespecjalnie wzrósł mi ten pancerz. To jest tylko dwadzieścia procent, nie? To niewiele punktów, wciąż ciężki pancerz da mi więcej. Ale powiedzmy, w ogóle ja tutaj po drodze gdzieś bandytę zabiłem też, jestem tego pewny. Gdzieś po drodze sam bandytę jednego ubiłem. To będziesz ty? To będziesz ty. Dobra, świetnie, bardzo dobrze mi to słyszeć. Teraz na spokojnie mogę lecieć, iść do ich kryjówki i całkowicie wyczyścić tą kryjówkę. Zobaczmy, czy coś ciekawego tam było. Hmm. To jest bardzo dobre pytanie. Mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego. Hmm. Na pewno będzie tutaj masa żarcia, jakiś mieszek, jakieś pomidory, jakieś worki mąki, jakieś ziemniaki. Tutaj już są jakieś ciekawsze rzeczy. Skuma. Skuma to chyba jakiś napój, nie? I więcej beczek, bardzo dobrze. Kradzież wzrasta do poziomu siedemnastego. Świetnie. Po co mi kradzież? Nie jestem złodziejem. Okradam tylko bandytów. Kiedy już ich zabiję. Zresztą tym razem to nie ja zabiłem tych bandytów. Sól, pomidory, kapusta. A tam z tyłu więcej soli. Tam jeszcze bardziej z tyłu ziemniaki. Hmm. O, a tutaj już są przedmioty alchemiczne, jak widzę. Były przedmioty alchemiczne. I to wszystko, co tutaj było. No dobra.
Zatem udało się awansować. Jest świetnie. Jest jakiś progres zdecydowanie. Można ruszać dalej. Chyba że po drodze znajdę coś, na co będzie warto polować, ale nic takiego nie widzę. Jakieś kryjówki bandytów, temu podobne rzeczy. Mapa. No tu jest ta wieża, do której właśnie idę. No i do twierdzy zimowej zdecydowanie daleka droga. Mam nadzieję, że będę mógł tam wejść. Bo nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale mam nieodparte wrażenie, że będę miał problem, żeby tam wejść. Ale zobaczymy, podróż na pewno i tak się opłaci. Sól. Sól. Oni tutaj tylko sól trzymają, naprawdę. I lawendę mają. Może jest to jakaś skrzynka, którą mogę sobie otworzyć? Chyba niespecjalnie.
Idź rzucać swoje zaklęcia gdzie indziej.
I haj. Dobra, wyruszamy na podróż. Ale w tym odcinku to będzie na tyle. Zajmowaliśmy się bandytami. Było ciekawie. A więc ja wam dziękuję wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału. Oceny tego filmu oczywiście mam nadzieję, że wam się podobał. Jakość filmu nieco niższa, ale mam nadzieję, że będzie nieco płynniejszy. Zobaczymy. W praniu <laughs> oczywiście. No i cóż, dzięki za oglądanie. Żegnam się jeszcze raz. Cześć.